Trwa okres przygotowawczy drużyn piłkarskich niższego szczebla. Zespoły z klasy A i B rozgrywki rozpoczną pod koniec sierpnia, obecnie rozgrywają serię gier kontrolnych. Wczoraj na boisku Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji rozegrano mecz sparingowy dwóch drużyn z grupy drugiej kaliskiej klasy A. Sokół Bralin, który w poprzednim sezonie występował w kaliskiej okręgówce, przegrał 0-5 z drużyną, która z kolei występowała w poprzednim sezonie w B-klasie, LZS-em Mikorzyn.
Trudno ocenić po takim wyniku, jaki akurat dzisiaj nam Mikorzyn zaaplikował, także no, myślę, że chłopaki muszą ciągle głowę do góry podnosić i ćwiczyć, trenować, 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 jeszcze raz trenować, żeby te wyniki były coraz lepsze i myślę, że takie na pewno będą.
No, założenia zostały zrealizowane. Jest nam bardzo miło, że mogliśmy się spotkać z drużyną z Bralina, która w zeszłym sezonie grała w lidze okręgowej. No, w tym sezonie spotkamy się razem w ostatniej kolejce.
W innym wczorajszym meczu kontrolnym Wiktoria Laski wygrała swój kolejny sparing. Tym razem piłkarze trenera Tomasza Stawskiego pokonali LZS Olszowe 4-1.